Do zdarzenia drogowego doszło w Sitańcu na drodze krajowej nr 17. Ze wstępnych ustaleń policjantów, którzy pracowali na miejscu zdarzenia, wynika, że motocyklem marki Suzuki kierował 34-letni mieszkaniec Zamościa. Motocyklista wyjeżdżał z parkingu w lewo w kierunku Lublina. W tym czasie od Zamościa w stronę Lublina jechał pojazd ciężarowy przeznaczony do przewozu nieczystości. Motocyklista nie ustąpił pierwszeństwa ciężarówce i uderzył w jej bok. Przybyła na miejsce zdarzenia załoga karetki pogotowia do szpitala na dalsze badania przewiozła kierującego motocyklem 34-latka oraz 39-letnią pasażerkę, którą przewoził. Pojazdem ciężarowym kierował 43-latek z gminy Zamość. Badanie alkomatem wykazało, że uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Ustalamy dokładne okoliczności zdarzenia.